Zakres specjalny.
Kasia i Janusz. Takie mają imiona. Są młodzi. W zimny kwietniowy poranek, kiedy zdarzenia zaczynają się toczyć, nic jeszcze o sobie nie wiedzą. Niedługo spotkają się jednak. Tak zdecyduje los. Czyżby los miał zdecydować i o tym, co z ich spotkania wyniknie? To już powinno by zależeć od nich samych. Na razie dzielą ich rozległe przestrzenie. Kasia jest w pociągu. Ten pociąg przez płaskie pola, zasłonięte tumanami nagłej zawieruchy, zmierza ku Warszawie. Janusz idzie warszawską ulicą. Idzie ulicą, trzymając się blisko ścian, mrużąc oczy w śnieżycy i czujnie ogarniając wzrokiem przechodniów. Nikogo. Nikogo z tych niepożądanych. Nauczycieli, kolegów. Dokąd iść? Bielany? Wisła, parki? To wszystko odpada przy takiej pogodzie. Bertek? Oczywiście, do Bertka.
Te, Janusz!
Bertek! Ja właśnie do ciebie. Gdzie lecisz?
Tu zaraz. Seweryn czeka przed dworcem.
To po co się tam mamy pchać?
Ty nie musisz.
Nie chcesz, żebym z tobą szedł?
Dlaczego możesz iść?
O, Seweryn, pod murem koło kiosku.
Mówiłem ci, że czeka.
Serwus Januszek. <laughs> Nie kształcisz się już?
Dziś nie. Co robicie?
Nic, nie ma forsy.
Janusz, a może ty masz?
Nie.
Tatuś nie daje, co?
Pociąg przyjechał.
Te Janusz, chcesz zarobić?
Zarobić?
No?
No pewnie, że chcę. W jaki sposób?
Sposób się znajdzie. Ty, ta stara w szarym kapeluszu. Idziem za nią. Spytaj ją, gdzie jest ulica Karmelicka.
Zwariowałeś? Po co?
No zobaczysz.
Ale po co?
No co, masz Pietra?
A wcale nie.
No więc?
Proszę pani, proszę pani. <clears throat> Przepraszam. Jak trzeba jechać na ulicę Karmelicką?
Od chwili, kiedy Kasia wysiadła z pociągu, niewiele minęło czasu. 3 kwadranse, może godzina. Zdążyła dotrzeć do mieszkania siostry, zostawiła tam walizkę. A teraz idzie kruczą w stronę Alei Jerozolimskich. Śpieszy się. Tę starszą panią w szarym kapeluszu, z którą jechała pociągiem, trzeba odnaleźć jak najszybciej. Aleje coraz bliżej. Minąć ostatni dom i zaraz przystanek tramwajowy. Ale w narożnym domu jest kwiaciarnia, a za jej szybą azalia. Jaka olbrzymia. Liści prawie nie widać, same kwiaty, jeden przy drugim. A każdy kwiat taki prześliczny. Kolor blado-różowy. Nie, nie wiadomo jak to określić. Czasem taki kolor mają obłoki. Nie tylko Kasię azalia wytrąciła z pośpiechu. Jakiś chłopiec stoi tu od dłuższej chwili. Zdziwiło ją to, spojrzała. Zobaczyła szeroko otwarte oczy. Nie patrzyły na krzak, patrzyły na nią. Zapragnęła odwrócić wzrok i nie mogła. Ten nieznajomy chłopiec zdawał się o coś pytać, czegoś się po niej spodziewać, czegoś najważniejszego. Czego? Patrzył dalej, ona także. Aż nagle, poczuwszy lęk, rzuciła się do ucieczki.
Dzień dobry.
Co?
Powiedziałem dzień dobry. To nic złego, prawda? Nie odpowiesz? Odprowadzę cię, chyba można. Dlaczego milczysz? Po co się błąkać? Nie jesteś z Warszawy. Na Poselską w prawo.
Nie idę na żadną poselską.
To dlaczego pytałaś w tramwaju o Poselską?
Nie chcę, żebyś ze mną szedł.
O, tędy można także iść na Poselską, ale nie tak prędko. Po co? To duże miasto, z którego przyjechałaś?
Nie. To w ogóle nie jest miasto. To jest mała prowincjonalna dziura.
Poznałem, że nie jesteś z Warszawy, bo pytałaś o stadion dziesięciolecia. U nas wszyscy go znają. Inaczej skąd mógłbym wiedzieć?
Och, to mnie w ogóle nic nie obchodzi. Poselska.
Dziękuję za odprowadzenie.
To już tu? To ta willa?
Tak.
Czekaj.
Bo co?
Powiedz mi, jak się nazywa ten kwiat, na który patrzyłaś?
Ten kwiat? Ten kwiat nazywa się azalia.
Ładny. Nigdy takiego okazu nie widziałem. Miał chyba z 1,5 metra wysokości, prawda?
O wiele ładniejsze są ciemne azalie.
Możliwe. Nie znam się na kwiatach. Idziesz? Poczekam na ciebie.
Proszę cię, zostaw mnie w spokoju.
Długo tam będziesz?
Bardzo długo.
Wbiegła na schody i stanęła na półpiętrze. Nie, żadnych kroków nie słychać. Cisza. Skończyło się, na szczęście. Na szczęście. Czy chciała, żeby się skończyło? Nie. Naprawdę to nie. Wcale nie, mimo wszystko. Jak się nazywa ten kwiat, na który patrzyłaś? A ona oświadczyła, że woli ciemne. To nieprawda. Czemu mówi się inaczej niż się myśli? Może on także nie mówił tego, co chciał? Był inny niż pod kwiaciarnią. Zwyczajniejszy, ale...
Będziesz stała przy tym oknie do wieczora?
Wcale nie słyszałam, że wszedłeś na schody.
Nie umiesz kłamać.
Nie ma nikogo.
Kto tam?
Czy tu mieszka pani Jankowska?
Nie, nie tutaj, obok mieszkania 5.
Dziękuję.
A do kogo to?
Jest pani Jankowska?
W pracy.
Ale gdzie w pracy?
Gdzieś w kulturze.
W kulturze.
O, wiem, wiem już, w Ministerstwie Kultury.
Dziękuję.
Uparta jesteś. Idziemy?
Nigdzie nie idziemy, idę sama.
Ja z tobą.
Nie chcę.
Naprawdę?
Gdzie jest Ministerstwo Kultury?
Chodź. Widzisz, jaka Wisła szeroka? Zaraz wejdziemy na most. To jest most Poniatowskiego.
Wiem.
O, patrz, rybitwa.
Lubię patrzeć na rybitwy.
Ja też. Bardzo.
O takim ptaku myśli się zawsze, że jest szczęśliwy. Dlaczego?
Bo ma swobodę.
A ja sobie myślę, że ty masz dość dużo swobody. O tej porze powinieneś być w szkole.
Czasem można się urwać, nie?
Ach, wagary.
Dla mnie szkoła to okropna nuda. Dla ciebie nie?
Jak czasem. Nam przyspieszyli ferie o 4 dni, nawaliły kaloryfery. Świetnie mi się to złożyło.
Mnie też.
Jak to?
Inaczej byś tu teraz ze mną nie była.
Ten pociąg wiedzie do Śródmieścia tunelem.
Tak. Dobrze się orientujesz.
Muszę. Mój ojciec jest zbzikowany na punkcie Warszawy. Mieszkał tu do powstania, więc mnie kształci. Lubię Warszawę. Wszystko się tu zmienia.
To, co najważniejsze, nie zmienia się wcale.
A co uważasz za najważniejsze?
Życie.
Dziwnie to mówisz. Ja myślę, że tu jest wspaniałe życie.
A ja myślę, że czy tu, czy gdzie indziej, jest bez sensu.
Jak mi się nie chce uczyć, to też od razu uważam, że świat jest źle urządzony.
Mówię poważnie.
Należysz do tych zbuntowanych.
Wszyscy jesteśmy zbuntowani. I tak musi być. Każą nam się uczyć, kształcić charakter. Wszystko dla wspaniałej przyszłości, żeby odrobić to, co sami spartolili. A jak nie chcemy, to uważa się nas za cyników. To oni są cyniczni.
Nie wszyscy.
Prawie. Nas bujają, a sami wcale w tę przyszłość nie wierzą. Zresztą, jak mają wierzyć? Spadnie atomówka i po krzyku.
Ludzie ją wymyślili, więc i ludzie mogą ją zniszczyć.
Wierzysz w to?
Muszę. Jest mi dobrze żyć, więc muszę. Może ci, co ją zrobili, też zrozumieją, że im dobrze żyć.
Uważam taką postawę za naiwną.
A ja twoją za wygodną.
Nie rozumiem.
Można nic nie robić z przyczyn filozoficznych. Wygodne, tylko że mało oryginalne.
Nie silę się wcale na oryginalność. Po prostu znam życie. Łatwo ci się śmiać.
A tobie trudno?
Jak kiedy.
Jesteś taki programowy ponurak, co?
Wcale nie programowy. Mam swoje doświadczenia.
Życie. Życie jest różne. Dobre i złe, naturalnie. Ale jak ktoś je widzi na czarno, to od razu się stwierdza, że je zna. A jak na biało, czy tam na różowo, to że nie ma o życiu pojęcia. Ja się z tym nie zgadzam.
Można ci pozazdrościć.
W gruncie rzeczy na pewno jesteś wesoły.
Nie.
Rybitwa, o dwie! Wleciały pod most. Jaka ta woda zielona.
I głęboka. Jak tak czasem patrzę, to miałbym chęć skoczyć.
Jak to?
Zwyczajnie. Żeby nareszcie nie być. Tobie nie przychodzą takie myśli do głowy?
Ależ ja chcę być. Jak najbardziej. Ty się zgrywasz, prawda?
<laughs> Oczywiście.
Masz zmartwienie?
No, żadnego. Oczywiście, zgrywam się.
Teraz mówisz nieprawdę. Spotkało cię coś złego? Co się stało?
Nie, nic.
Nie chcesz powiedzieć. Rozumiem. Ja też mam różne takie sprawy. Ale nie trzeba się dawać. Jesteśmy młodzi. Cieszysz się, że jesteś młody? Ja bardzo.
W każdym razie nie chciałbym być dorosły.
Och, za nic.
Jak ci na imię?
Katarzyna.
A nazwisko?
Chcesz mnie wylegitymować? Proszę. Oto legitymacja. Przeczytaj sobie.
No, jesteś ładniejsza niż na zdjęciu.
A twoja?
Co?
No, legitymacja, pokaż.
<laughs> Zdjęcie jest ohydne.
Nie szkodzi. Wcale nie ohydne. Lepsze niż model.
Strasznie jesteś miła. Kasiu,
Co?
już się mnie nie boisz?
Nie. Chodźmy, Janusz. To już zaraz Aleja 3 Maja, prawda? Gdzie jest ministerstwo?
Na krakowskim przedmieściu.
Jak to? Przecież mówiłeś, że w Alei 3 Maja, że zaraz za mostem.
Podstęp, żebyś się zgodziła iść pieszo.
A z tym krakowskim przedmieściem to może także oszukaństwo.
Nie, nie. Będziemy za kilka minut. Swoją drogą masz fioła z tym pośpiechem.
Muszę oddać zgubę.
Tej pani z ministerstwa?
To by było za proste. Zupełnie innej i w dodatku nie wiem, gdzie jej szukać. Może ta pani z ministerstwa mi powie. Żeby się tylko nie okazało, że to na końcu świata.
Nie szkodzi. Z mną nie zginiesz.
Sama też bym sobie poradziła.
No i co? Masz adres?
Nie, wcale się z tą panią nie widziałam. Jest na konferencji, wróci za godzinę.
Pięknie. Przez godzinę nie będziesz się śpieszyć. Chodźmy na Stare Miasto.
Dobrze. Podoba mi się krakowskie przedmieście.
Tak, no to się raczej udało.
Raczej. Broń Boże, nie wolno powiedzieć, że coś jest piękne, prawda?
Mam się entuzjazmować tym, co znam na pamięć?
Nie chodzi o Warszawę, tylko w ogóle. Ale ja nie mam zamiaru podporządkować się tej modzie.
Doskonale. To jest plac Zamkowy.
Wiem.
O, zapomniałem, że wszystko wiesz.
Nie wszystko. Czy to jest pałac pod blachą?
Przygotowujesz się do sprawozdania z wycieczki?
Naturalnie, więc?
No, zdaje się.
Nie jesteś pewien. Nie interesuje cię.
Średnio.
A bardzo. Co interesuje cię bardzo?
Ty. Fakt.
Muszę ci powiedzieć, że potwornie chce mi się jeść. Nie jadłam śniadania. Jest tu blisko jakiś bar mleczny?
A nie, chyba nie ma.
Głupstwo. Kupię sobie bułkę albo rogala. Wystarczy.
Nie, nie będziesz kupowała żadnego rogala. Chodź, zaprowadzę cię.
Dokąd?
Zobaczysz. To tutaj, chodź.
To chyba kawiarnia. Nie chcę iść do kawiarni, mam tylko parę złotych.
Nie bądź dziecinna.
To prawie piwnica.
Nie musisz mówić szeptem.
Nie, ja tylko... Często tu przychodzisz?
Dosyć często. Napijesz się kawy?
Co mam podać?
Dwie kawy, duże.
Ja małą.
Ciastka?
Ja drożdżowe jedno.
To poprosimy 4 drożdżowe i 2 kawałki tortu.
Zaraz podam.
Janusz, oszalałeś. Słuchaj, ja naprawdę nie mam pieniędzy.
Ale ja mam.
Skąd?
No mam i już.
To twoi rodzice są tacy zamożni?
Nie, średnio.
Proszę, kawa, tort i drożdżowe.
Dziękuję pani. Dziękuję bardzo. Dziękuję. No czemu nie jesz? Jedz.
Zastanawiam się nad kolejnością, ale dłużej nie wytrzymam.
Smakuje?
Pytanie.
Wiedziałem, gdzie cię zaprowadzić.
Przyznaj się, dostałeś dziś kieszonkowe i wydasz je w jeden dzień.
Żadne kieszonkowe. Zarobiłem dziś 100 złotych.
Jakim sposobem?
Są różne sposoby.
Na przykład?
Na przykład można zapytać o ulicę Karmelicką.
Jak to? Coś pleciesz.
Nie warto o tym mówić. Miałem okazję po prostu. Na długo przyjechałaś?
Na 10 dni.
Mieszkasz w Śródmieściu?
Mhm. U siostry na Pięknej.
Fajnie. Ja na Nowym Świecie, Róg Ordynackiej. Musimy się co dzień spotykać. Dzisiaj jest dzień pierwszy.
Tak. Ale co dzień to nie. W święta będę z Hanką, z siostrą. Lubię ją. Sporo starsza ode mnie, ale całkiem do rzeczy. Pomyśl, co za pech. Przyjeżdżam, a jej nie ma. Nie dostała depeszy i poszła do pracy. A ty masz rodzeństwo?
Brata. Jednego, ale wystarczy. Student.
Nie lubisz go?
Nie.
Dlaczego?
Dziwisz się? Gdyby Włodek zobaczył, że nie jestem w szkole, zaraz poleciałby do domu z ozorem.
Że wagarujesz.
Wiadomo.
Często wagarujesz?
Zdarza się.
No to ten twój Włodzio ma trochę racji, że ci chce przeszkodzić.
A co go to obchodzi? Niech hoduje swoje piątki, nie przeszkadzam mu.
Nie lubisz się uczyć?
A kto lubi?
To prawda. Ale niektóre przedmioty lubię, nawet bardzo.
No ja nienawidzę szkoły. Żadnej swobody. Wszyscy się wtrącają. Nauczyciele, rodzice.
No wiesz, rodzice. Przecież ich obchodzi, co się z nami dzieje.
Wierzysz w to? Ja nie. Chcą mieć spokój i żeby było się kim pochwalić. A czy nam jest dobrze, czy jesteśmy szczęśliwi, to dla nich tyle co nic.
Nam też przyjemnie, jeśli możemy być dumni z rodziców, z rodziny. A wstydzić się za kogoś bliskiego to okropne.
Jak to wstydzić się? Dlaczego? Że czasem chcę się urwać? Że mam inne zainteresowania, to zaraz ma być wstyd?
Nie, oczywiście, że nie. Myślałam o czymś innym.
O czym?
Nic, tak sobie.
Nie chcesz powiedzieć.
Tej swojej siostrze mówisz wszystko, prawda?
Nie, skąd? Janusz, nie jest ci dobrze w domu.
Owszem, dlaczego? W każdym razie bardzo wygodnie. Włodziulek jest dobry, ja jestem ten zły. Każdy wie, czego się spodziewać. Mam spokój.
Nie rozumiem.
Proste. Uczę się w kratkę, wagaruję. Jestem bez serca, późno wracam do domu, nie szanuję rodziców, szastam pieniędzmi. Jak w domu coś się stanie, to nikt, tylko ja. W ogóle zawsze ja. Włodka można oprawić w ramki.
Przyznaj się, chcesz mi zaimponować.
Ej, nie.
Ten zły to brzmi interesująco. W każdym razie chłopcy na ogół tak uważają. Na pewno jesteś inny niż mówisz.
Jeżeli nawet jestem trochę inny, to co z tego? Oni uważają, że jestem właśnie taki.
Rodzice?
Rodzice, Włodek.
Więc ich przekonaj, że się mylą.
Po co? Tak chcą, więc niech tak będzie.
Jak to chcą? To nonsens.
Opowiem ci coś. Na Boże Narodzenie miałem pojechać na narty, na kurs. Ojciec się zgodził.
No widzisz.
Czekaj. Zapisałem się. Zapłaciłem. Ekwipunek jest, gotowy. No i na 3 dni przed wyjazdem mama złamała rękę. Ach, <laughs> myślę sobie, to z mojego kursu nici. Ojciec w biurze, Włodek coś tam ma dodatkowego w laboratorium. Zły byłem jak cholera, ale trudno. Zawiadomiłem, że nie jadę, koniec. Wracam do domu, a tu Włodek do mnie dydaktycznym tonikiem. Nadal wybierasz się na ten kurs? Ja od razu, że oczywiście. Chyba że kurs odwołają.
No wiesz.
Czekaj. Napiętnował mnie przepisowo. No i czeka na ojca. Pokonferowali sobie. Ojciec mnie woła. Mówi, że podobno mam zamiar jechać. Ja na to, że nie, bo kurs odwołany, wiem już na pewno, miałem telefon.
Uwierzył?
Jasne. Poradził mi, żebym mamie nie mówił, że to z musu, bo będzie jej przykro.
Co odpowiedziałeś?
Że nie mam chęci niczego udawać. Całe święta miałem spokój, prawie się do mnie nie odzywali.
I do tej pory nic nie wiedzą.
Nie.
Ależ to głupie, Janusz. To strasznie głupie. I nie masz zamiaru powiedzieć?
Żeby mnie pogłaskali po główce.
Czy to takie przykre, jeśli kto chwali?
Ja nie znoszę.
Tak czy tak masz do rodziców żal, a oni nic nie zawinili.
Żadnego żalu nie mam.
Nieprawda. I przecież oni cię kochają, na pewno.
Ach. No, mama to pewnie tak.
Słuchaj, czy ty... Nie wiem, jak to powiedzieć. Czy jesteś taki, jaki chcesz być? Nie chodzi o szczegóły, ale w ogóle o postawę. Rozumiesz? Bo może jesteś niedobry tylko dlatego, żeby było na przekór, jakby według cudzego wzoru, tylko na odwrót.
Wcale nie.
Pomyśl o tym. Masz pretensje?
Nie.
Mogę się mylić. Jeszcze rano się nie znaliśmy.
Rozmawiam z tobą jak jeszcze z nikim.
Dlaczego?
Może dlatego, że jesteś taka.
Jaka?
Taka, jaka jesteś.
Która godzina? Muszę iść. Zostajesz?
Oszalałaś? Zapłacę i wychodzimy. Proszę o rachunek.
Proszę. 53 zł 80 groszy.
O rany.
Nie przejmuj się. Proszę.
Dziękuję.